Dobra.
O, jesteśmy z wizją.
Jestem, właśnie.
Ładnie.
Się zastanawiam, czemu mnie nie widać. Okej, już wiem.
No i z logotypem. I z czekoladą w tle.
Może być?
Grubo. Z brandingiem.
A jak?
No i fajnie było zamienić chmiel na cukier?
Wiesz co, no z tak dzisiejszej perspektywy, wiesz, właśnie mi minęła 13. rocznica w Wedlu, no to myślę, że to jest odpowiedź na to pytanie.
No. Ile osób pracuje w Wedlu?
1300.
To masz trochę ludzi. Wszystkich znasz?
Trochę. Nie, wszystkich nie znam. No nie ma takiej możliwości. Jeszcze teraz na dodatek, jak mamy ten okres popandemiczny, czyli przez rok czy ponad rok mieliśmy pracę zdalną w zasadzie głównie. Teraz pracujemy w takiej formule hybrydowej.
Mhm.
No więc ja dosyć często teraz bywam już w biurze, jak się ta pandemia trochę osłabła i spotykam faktycznie ludzi, których w ogóle nie znam, którzy przyszli, wiesz, do firmy 3 miesiące temu, pół roku temu.
Kim ty jesteś?
No i pierwszy raz ich widzę na oczy, także spotykam na korytarzu i po prostu mówię, o, kim jesteś, <laughs> mówiąc wprost, a pan co tu robi, tak.
A pan co tu robi? Ale to do ciebie też tak mówią? <laughs> Czy ciebie znają akurat?
Słuchaj, no wczoraj miałem taką sytuację zabawną, tak, że przyszedł taki człowiek i ja stałem sobie na korytarzu i on mówi do mnie, no cześć, jestem nowym pracownikiem, tutaj zajmuję się takim i takim klientem i tak dalej, i tak dalej. Mówię, o fajnie, super, mówię, a ty się czym zajmujesz? On do mnie.
A trudno się z tobą współpracuje? Jakoś w to nie wierzę.
Wiesz co, nie wiem, trzeba by się tam zapytać ludzi, ale na przykład w jednym z takich
Ej, no wiesz. Na pewno wiesz.
jest taki element, który jest, nazwijmy sobie to kontrowersyjny, czyli perfekcjonizm.
Boją się ciebie?
No, dotknąłeś tutaj wrażliwego tematu, tak, bo właśnie w jednym z badań, które robiliśmy sobie w naszej firmie bodajże 2 czy 3 lata temu, to wyszło mi coś takiego, że się ludzie mnie boją i mnie to, powiem szczerze, zaskoczyło, przecież mówię, kurczę, to przecież jestem takim normalnym, fajnym człowiekiem, z którym można normalnie <laughs> porozmawiać.
Mhm. No.
No tak, ale ta percepcja, wiadomo, nie bierze się z tego, co ja sobie myślę na swój temat, tylko jest to złożenie wielu różnych działań. Ostatnio jak mi ktoś zadał pytanie, czy medytuję, bo są osoby, które lubią medytować, nie?
Mhm.
Siedzą sobie pod drzewem, w łazienkach załóżmy i nawet 10 minut, pół godziny i to im daje energii życiowej i jakoś tam uspokaja, właśnie wzbogaca to życie duchowe i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I I odpowiedziałem w takiej formule, że dla mnie pewnego rodzaju taką, bo nie medytuję w takim klasycznym jakby słowa znaczeniu, ale słuchanie muzyki jest pewnego rodzaju taką medytacją, bo to jest wchodzenie właśnie w taki proces kilkudziesięciominutowy, w dźwięki, podążanie za tymi dźwiękami, oderwanie się od różnych takich codziennych myśli.
Mhm. Mhm.
I to jest pewnego rodzaju forma medytacji, która właśnie...
Jest. Absolutnie. Szczególnie jak się to robi na wyłączność, nie?
Tak.
A co ci się wczoraj nie udało?
To jest trudne pytanie. Ja nigdy się nie koncentruję na tym, co się nie udało. Zawsze się koncentruję na sukcesach.